Dzisiejszy filmik przedstawia testy kilku uniwersalnych procedur obsługi dla procesorów MICROCHIP. Tu konkretnie mamy procesor MICROCHIP typu P I C szesnaście F osiem siedem siedem, taktowany zegarem cztery megaherce. I te procedury obsługi obejmują takie urządzenia jak typowy wyświetlacz L C D zgodny ze standardem H D cztery cztery siedem osiem zero. To jest wyświetlacz dwie linie po, po osiem znaków. Enkoder inkrementalny. Tutaj mamy ten enkoderek. Obsługa przetwornika analogowo-cyfrowego, który jest zawarty w strukturze tego procesora. To jest przetwornik dziesięciobitowy. Tutaj mamy potencjometr, którym regulujemy napięcie podawane na ten przetwornik analogowo-cyfrowy i procedury obsługi modułu P W M, czyli modułu modulatora szerokości impulsu, który też jest zawarty w strukturze tego procesora. Ja napisałem te procedury jako takie uniwersalne, uniwersalne procedurki po to, żeby za każdym razem jak się projektuje jakiś układ, który wykorzystuje te elementy, czyli przetwornik analogowo-cyfrowy, modulator P W M, wyświetlacz L C D czy enkoder, żeby nie trzeba było tego za każdym razem, za każdym razem pisać. No i tak jak tutaj widzimy, mamy wyświetlacz. Ten wyświetlacz pokazuje, w górnej linii jest napis OK, czyli że to wszystko wystartowało poprawnie, natomiast w drugiej, w drugiej linii są dwie wartości. Pierwsza wartość to jest wartość sczytana z przetwornika analogowo-cyfrowego. I tu jak sobie kręcimy potencjometrem, w tej chwili mamy na minimum, ta wartość to jest, to jest zero. No i jak sobie kręcimy, to ta wartość się zmienia od zera do dwustu pięćdziesięciu pięciu. To jest przetwornik dziesięciobitowy, ale ja tutaj sczytuję osiem najstarszych, najstarszych bitów z tego przetwornika. Znaczy wyświetlam osiem najstarszych bitów z tego przetwornika, natomiast pełne, pełne dziesięć bitów jest podawane na układ modulatora szerokości impulsu i to widać, tu mamy podłączony miernik i jak sobie regulujemy potencjometrem, w tej chwili jest na zero skręcony i podkręcamy sobie i napięcie nam rośnie i ono rośnie prawie do pełnego napięcia zasilania, czyli tam do, ten układ jest zasilany w tej chwili z układu programatora, to maksymalne napięcie to jest tam cztery przecinek pięćdziesiąt sześć wolta. Także regulując sobie tym potencjometrem możemy, jak widać, zmienia się, zmienia się napięcie, zmienia się współczynnik wypełniania impulsu, czyli, czyli napięcie, napięcie średnie. Ta częstotliwość modulacji szerokości impulsu jest tutaj dosyć wysoka, bo jest tam dziewiętnaście i pół kiloherca, także na takim zwykłym mierniku cyfrowym to bardzo ładnie widać, że on, on, to, on te impulsy bardzo ładnie uśrednia. Także, także procedura obsługi przetwornika analogowo-cyfrowego i, i modułu P W M działa poprawnie. No jak widać na wyświetlaczu oczywiście to się też wyświetla. Tutaj tam jest oprócz, że tak powiem, podstawowej procedury obsługi tego wyświetlacza jest jeszcze procedura, która, która przelicza te wartości, wartości binarne na wartość taką dziesiętną, która tutaj jest wyświetlana. No i drugą procedurą, ostatnią procedurą, którą napisałem tutaj, to jest procedura obsługi tego, tego enkodera inkrementalnego. No i ona tutaj kręcimy sobie w prawo, zwiększa, to jest, to jest ta druga wartość na wyświetlaczu. Te dwie wartości są oddzielone od siebie literką E, żeby się tam nie zlewały razem. No i kręcimy sobie w prawo. Jak widać tutaj licznik, licznik impulsów rośnie, kręcimy w lewo, licznik impulsów maleje. No i tutaj też ta, ta procedura w, w tej chwili ona zlicza, zlicza do wartości ośmiobitowej, czyli od zera do dwustu pięćdziesięciu pięciu, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby, żeby to rozszerzyć, żeby to zliczało liczby szesnastobitowe. Także, także jak widać tutaj ten, ten enkoder, ten enkoder bardzo, bardzo ładnie, bardzo pewnie działa. Ja tam zaimplementowałem w, w tej procedurze obsługi enkodera takie bardzo, bardzo proste, proste mechanizmy. Pierwszy mechanizm to jest, to jest mechanizm, który po wystąpieniu przerwania z, z enkodera odlicza czas na czas stanu ustalonego, no i później jeszcze dwukrotnie sprawdza, sprawdza stan. Jeżeli ten stan w, w tym czasie dwukrotnego sprawdzania się zmieni, no to, to, to taki stan jest odrzucany, a na końcu jak już jak, jak ta procedura określi już, czy, na, czy należy wartość licznika zwiększyć czy zmniejszyć, to ta procedura jeszcze czeka na stan ustalony, czyli, czyli stan między, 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 między zaskokami. To jest po to, żeby on nie wykonywał jakichś tam błędnych, błędnych zliczeń. No także tutaj, tutaj bardzo ładnie, bardzo ładnie on zlicza. Nawet przy szybkim kręceniu to, to się nie gubi. A dojeżdża do dwustu pięćdziesięciu pięciu.
No i tyle. I możemy tam, możemy skręcić z powrotem do zera. Także tak to wygląda. To jest zmontowane tutaj na razie na płytce takiej e, uniwersalnej, na, na breadboardzie. E, no ale w planie, w planie mam, mam już zaprojektowaną taką płytkę, że tak powiem, stałą, która to będzie miała dodatkowe peryferia, czyli, czyli układ nadajnika odbiornika R S dwa trzy dwa, magistrale I kwadrat C, magistrale S P I, wyjścia mocy za pomocą układu takich, takich Darlingtonów U L N dwadzieścia osiem zero trzy. No i to będzie taka uniwersalna płytka do, do testowania, testowania różnych procedur, do testowania różnych, różnego rodzaju oprogramowania. Tu oczywiście zamiast tego wyświetlacza dwa razy dwie, dwie, dwie linie po, po osiem znaków. Nie, nie ma żadnego problemu, żeby podłączyć większy, większy wyświetlacz. Tutaj mam taki wyświetlacz dwa razy dwa razy szesnaście, no ale wiadomo, są wyświetlacze dwa razy dwadzieścia, dwa razy czterdzieści, cztery razy czterdzieści znaków i to, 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 to bardzo ładnie można sobie mm, implementować. No i tak to generalnie wygląda.